Ale to jest fajne! <laughs> Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Siemaneczko ludziska, to jest nowe wyzwanie ostrości, ja jestem Mike Van T.
Ja jestem Sanepid, tak jak powiedział Mike, nowe wyzwanie ostrości, nie live. A dlaczego nie live? No bo dzisiaj mamy sos wyjątkowy z tego powodu, że jest to polska produkcja. Dlatego chcemy tutaj skrupulatnie przetestować.
Tak.
Wiąże się to też z tym, że mamy z góry ustalone nośniki, jak to już taki mamy kaprys, plan, zamysł, aby tak testować właśnie polskie sosy. Może od początku, bez historię zaraz Wam opowiem, a może na początku powiem, co to właściwie jest. Jest to bardzo fajna rzecz. Rokita. Po prostu Rokita. Sos Rokita. Jest to yy, autorski przepis, yy, sos, przepis i formuła, receptura, też tak jak nie mam, yy, od Będzie Piekło, czyli firmy, sklepu internetowego, która zajmuje się sprzedażą ostrych sosów, ostrych specyfików, tak, w sumie nie tylko sosów, fakt, fakt, że Mike, dobrze, Mike, Mike tutaj to dodałeś, sprecyzowałeś.
Autorski sos. No. Tak. Ostrych specyfików.
I też jest to ich tutaj mm, pierwszy autorski produkt.
Tak. Powstały we współpracy z Dzikim Billem.
Właśnie to chciałem też powiedzieć. Dziki Bill, firma Dziki Bill, którą też dobrze znacie z naszych wyzwań na pewno, wyprodukowała ten, ten sos, ale sam tutaj koncept, pomysł i zamysł jest tutaj od, od Będzie Piekło.
Mhm.
Oczywiście Będzie Piekło myślę, że powinniście no, znać, bo z naszych wyzwań, bo też no, sporo sosów, w sumie jakby nie patrzeć, zapatrzyliśmy się przecież, które testuje, testujemy na wyzwaniach też jak najbardziej oni, od nich, z ich sklepu właśnie się zaopatrujemy.
Tak. Mhm.
Przepraszam, dzisiaj coś się tak bardzo zacina. Tutaj akurat właśnie byliśmy całkiem niedawno, jak to jest to nagrywane, no chyba nawet tydzień temu dokładnie, byliśmy dokładnie tydzień temu na drugim zlocie Cheerheadów, który odbył się w Krakowie.
Dokładnie tydzień temu.
Tam też możecie, możecie zobaczyć nasz live, gdzie podejmowaliśmy, mierzyliśmy się z pizzą, z pizzerii Al Forno. No i też jest live z telefonu Majka czteroczęściowy, gdzie cały przebieg zlotu został uwieczniony. To tak przy okazji wspominam, też to można na naszym kanale wszystko zobaczyć, bo na zlocie się odbyła w sumie premiera, dokładnie tak, więc chcemy tutaj go jak najszybciej ocenić.
No.
Zaznaczamy też, że próbowaliśmy go, degustowaliśmy na stoisku Będzie Piekło na zlocie i wiemy, że no wypada pozytywnie.
Zgadza się.
Dobrze, czyli teraz, Majku, powinniśmy, no trochę się jestem wybity z rytmu, bo rzadko robimy takie recenzje studyjne ostatnio, jestem przyzwyczajony do trybu z live.
No.
Yy, ale teraz chyba powinniśmy, Majku, jeśli się nie mylę, zabrać za jego wrażenia zapachowe, prawda?
Nie, wpierw do bocznej po kamery przedstawić, jak to wygląda i przeczytać skład.
A, no tak, no widzisz. Dobrze, tak to wygląda. Trochę tutaj mamy problem z ustawieniem dobre, dobrze oświetlenia, tak na szybko, ale mniej więcej tu widzicie, o co chodzi. Wygląda etykieta. Bardzo fajna grafika, to jest takim tym stworem właśnie Rokitą. Tak mi osobiście przypomina jakiegoś gremlina, czy goblina.
Tak, znajoma mm, ludzi właśnie z Będzie Piekło zrobiła, bo się spytałem sam, kto robił.
A tak, faktycznie, Majku, była taka rozmowa. Dobrze, jaka konsystencja? No wydaje się dosyć stały, nie leje się. Wręcz jest bardzo stały, zastygnięty.
Nie porusza się w tej butelce ani trochę. Widać ziarna. Nadal pozostajemy na bocznej kamerze, żeby mógł Wam przeczytać skład. Skład tego sosu Rokita prezentuje się następująco. Mieszanka papryk, habanero yellow Naga Jolokia trzydzieści dwa procent, przecier pomidorowy, ocet jabłkowy, sok pomarańczowy, cebula, czosnek, sól, oliwa z oliwek, przyprawy. Tak to wygląda. No, wiemy już, że rzeczywiście czuć, czuć te przyprawy.
Tak, to jest.
Tak, zdecydowanie czuć. Okej, dobrze. I czyli myślę, Majku, że teraz możemy zaczynać właściwy test, czyli zaraz go rozpakuję i będą wrażenia zapachowe, yy, będą nośniki, a w sumie nie powiedziałem dokładnie, jakie nośniki mamy, tylko powiedziałem, że takie jak zawsze na polskie sosy, ale tym, którzy nie wiedzą, już piszę z odpowiedzią.
No. Mhm.
Yy, wiadomo, teraz będzie zapaszek, no a potem będzie runda numer jeden, czyli wpierw zacznijmy od spaghetti, prawda?
Tak.
Tradycyjnie spaghetti z piccolo, uprzedzam pytania od razu. Potem będzie rosół, tradycyjnie rosół amino, też uprzedzam pytania. No a runda trzecia to, no już tutaj nie ma co tutaj gadać i wam tłumaczyć, po prostu łyżka paszcza. Cieszę się bardzo, że lubimy ten materiał i jak z że wielką przyjemnością zapowiadam właściwy test. Okej, możemy więc lecieć. Ja go tutaj otwieram. Dobrze, łatwo zeszła tutaj ta górna, no takie otwarcie jak w Dzikim Billu. No Dziki Bill robi te sosy, więc nie dziwota. On jest totalnie zastany.
Tego, co pamiętam, Kamil mówił, że pierwsza partia to jest tysiąc egzemplarzy, nie?
No, dokładnie tak.
Wyprodukowali tysiąc egzemplarzy, czyli do naszych trzydziestu sześciu, sześciu sztuk to spicy.
Tysiąc egzemplarzy. Spy... Spicy Mary. Spicy... Ja myślałem, że powiem dobrze, no.
Spicy.
Spicy Mary.
Spery.
No.
No to <laughs> to jest to przepaść. To jest kosmos, to jest kosmos.
No, no wiesz, no, no ale nie porównujmy naszych warunków produkcyjnych do tych, które tutaj na pewno mają miejsce, no nie, więc powiem to, co właśnie mówiłem.
No tak.
On nie słychać w ogóle, żeby on się ruszał.
To jest kosmos.
Ja nim potrząsam.
No.
On w ogóle nie słychać, żeby tam coś się ruszało.
Te, du, duży termin, duży termin ważności ma ten sos, może samy przeczytaj, bo jest długi termin ważności.
No. Aha, no, do dwa tysiące dwudziestego. Do stycznia dwa tysiące dwudziestego.
No.
Data minimalnej trwałości. Tak się to nazywa.
No.
<laughs> mm, dobra.
Tak.
Co właściwie patrzę jeszcze na etykietkę, czy coś jeszcze można wspomnieć. No opis jest, że bardzo ostry sos. Rokita, bardzo ostry sos. Dobrze. Po raz trzeci wstrząsam, no nie słychać, żeby w ogóle coś tam się zmieniało w nim. Czy musi być gęsty, zastany w cholerę, brzydko mówiąc.
Mhm.
Ja jestem ciekawy, jak on wyjdzie z tego, z tej butelki. Dobra, otwieram. <clears throat> Ty, czuć głównie... O fuck, fajne. Czuć te przy... Czuć te przyprawy, taką mieszankę ziołową. Ty, nie mogę tego zamknąć. <laughs> Czy jest jakiś upośledzony? <laughs> Chyba tak. <laughs>
Tak, słuchaj.
Dobrze, zaraz sobie wstrząśniesz, a ja dokończę może swoje wrażenia.
No.
Wiecie co, czuję miks przypraw, na pewno tych, które tam są, ale to są jakieś nieznane mi przyprawy, nie umiem się o nich wypowiedzieć.
Mhm.
Czuć, nie wiem, Z jakimś sosem do spaghetti pomidorowym kiedyś się spotkałem, który podobnie pachniał, ale też nie potrafię powiedzieć gdzie. Najmocniej czuć po prostu ten miks przypraw, no tyle co mogę powiedzieć i że jest bardzo przyjemnie i podoba mi się.
No.
Podoba mi się bardzo i bardzo pozytywnie muszę ocenić ten zapach, bo jest naprawdę... Mnie się bardzo podoba. <laughs> Wybaczcie, ale na pewno są to przyprawy, z jakimi się nie spotkaliśmy przy testowaniu ostrych sosów, więc tym bardziej tutaj to na plus jest, że jest to oryginalna rzecz.
No.
Bo ja nie wiem, ja nie wiem, co to za przyprawy, jak je opisać.
Dobra. No i wyciek. No rzeczywiście czuć fajną, przyjemną nutę octu, octu jabłkowego na początku.
Wyciek Majkowi.
Ja go tu mam na wierzchu. No i plus te przy, plus przyprawy, nie? No. Zapach jest bardzo, bardzo przyjemny.
Ja tu też biorę łyżeczkę, żeby już tutaj to z powrotem wlać <laughs> ewentualnie. Dobrze, no to robimy małą przerwkę i za chwileczkę widzicie tu nas już z rozstawionymi pojemniczkami ze spaghetti. Wzięliśmy, wiadomo, na wynos i drugiej przerwy nie, dla nas nie będzie, bo tylko muszę tutaj to przynieść, zobaczyć, czy jest odpowiednio ciepło, jak nie, to ewentualnie podgrzać, zobaczymy, jak sytuacja wygląda.
Mhm.
Dobrze, zostańcie z nami, widzimy się za chwileczkę na pierwszej rundzie. Okej, tak jak widzicie, mamy tutaj już yy, właśnie, no spaghetti, spaghetti, ja tu mam łyżeczkę, tak, łyżeczkę, no łyżeczkę i będę tutaj teraz dozował tenże sosik, zobaczymy, no bo on w ogóle się nie chce wstrząs- wymieszać, wstrząsnąć, ale wyleciał Majkowi, wyskoczył, wypłynął.
No.
Zobaczymy, jak mi wypłynie na łyżeczkę. Cała łyżeczka oczywiście spaghetti będzie.
No oczywiście, że jest cała.
Oczywiście ja dozuję. A nie, całkiem chyba zgrabnie leci. Znaczy trochę tak powoli, ale...
Jest chyba bardziej gęsty niż mój.
Ale idzie dozować. Ojej, troszeczkę się chyba zapędzam.
Nie? No ale też jest okej.
No, dobra. Daję sobie tutaj, no super pachnie.
Jestem przygotowany.
No powiedzmy, że ja też, bo też nie widzę już, gdzie jest ten sos.
Mhm.
Ale się cieszę, ale się jestem podjarany. Życzę smacznego. Runda numer jeden zaczyna się.
Round one.
Mm. Lekkie uszczypnięcie poczułem.
Tutaj czuję już ten jego fajny aromat, ale jest w tle do smaku spaghetti. Wow, rozlała się po języku, ale dosyć.
No, no czuję, no.
To jest ostrość już, to jest ostrość. Taka, wow, ale taka, bardziej mi się z pieprzem kojarzy.
No.
Z ostrością od pieprzu, a nie, nie od papryk. Tej trochę, nie wiem, czy kiedyś jakiś sos tak działał kiedyś. Może to jest zasługa też tych przypraw.
Na pewno wielu. Ale smaku nie czuję, powiem ci.
Nie no, ja czuję.
Ja nie.
Ja ewidentnie czuję, jest w tle. Górę bierze smak spaghetti, ale jego smak jest w tle. I fajny jest.
Mm, mm. Ale moc tak, moc, moc się czuje. Na języku ją czuję.
Ani to nie jest palenie, ani wygryzanie, szczypanie bardziej.
Im dłużej jem, tym mocniejsze się staje. No, moc tutaj jest, kurde, no taka chyba przekręcająca na pewno dzikiego habanero i habanero X. Tak, na pewno.
Mówisz? Dobrze, już mam zjedzone.
Tak? Nie pokazać.
Zjedzone?
Mhm.
Fajnie, no pali, pali. Ale nie strasznie się rozkręca.
No też.
No. No, ostrość jest...
A nie, rozkręca się. Dobra, teraz się czujesz, tutaj rozlewa się po języku. Po podniebieniu też, wszędzie.
U mnie tylko, u mnie, u mnie tylko język, no, głównie język dał. Zaatakowany. No.
Kurde, i, sma i smakowo fajnie. Ostrość też fajna.
Więc to nie jest chyba raczej chwyt to bardzo ostry, bo jest bardzo ostry.
No rzeczywiście, no...
Jak, jak nie czuć na spaghetti aż taką moc.
No w sumie fakt, dla no, jakichś nowicjuszy to mógłby rzeczywiście chyba... Chociaż kurde, to ciężko powiedzieć, bo tak nietypowa ta ostrość, taka gryząca. Że ja nie wiem, jakby... No mógłby może rzeczy, no nie no fakt, no sos dla...
Mm, na pewno.
Powie, no nie no, powiem tak, są na pewno znajdą się, znajdą się osoby, dużo osób, które, dla których to będzie właśnie sos bardzo ostry, więc...
Nie, no pewno pali. No.
Więc ma to sens, ten opis myślę ma sens. Dobrze, więc yy, widzimy się za chwileczkę na rundzie numer dwa, no zostańcie z nami. Okej. Więc jak widzicie, jesteśmy już ready. Troszeczkę nawet, troszeczkę się zasiedzieliśmy, bo zupa ma już taką, jak to określił Mike, yy, tem- temperaturę podbramkową, dokładnie tak.
Pod bramkową temperaturę.
Więc, yy, no, zabieramy się za to. No to ja już dozuję, robimy, będziemy robić uboty, tak zwane, w zupę.
Mhm.
No dozuję taką samą łyżeczkę. O, żeż w mordę jeża!
<laughs> To trochę za dużo.
Zdradliwy taki jest.
To trochę za dużo tego, połowa.
Spokojnie, robimy operację, robimy operację.
Już ci spada na zupę.
Pada do zupy, ale powiedzmy, że... No patrz, tu mam taką nieco mniejszą łyżeczkę, ta jest pełna, to może ta będzie dla ciebie.
No, dobra.
Możemy się tak umówić?
Dobra.
Zatapiamy. No widzicie, widzicie, co tu się dzieje, no.
<laughs>
No zdecydowanie zmieniła kolor, czuć w powietrzu zapach tych przypraw. Jak się w niego zawąchuje właśnie z niska.
No ale nie czuję, właśnie nie czuję.
Jest wys... Jak nie czujesz?
No, no nie czuję, no.
No ja czuję. I zapraszam jak was, wszystkich was na rundę drugą, która właśnie teraz się zaczyna. Lecimy. Smacznego.
Dziękuję.
Round two.
O.
Uuu. O, teraz przy drugiej łyżeczce dopiero poczułem ostrość, a wcześniej fajny smak. Po prostu fajny smak.
No. Nie, to ja przy pierwszym już poczułem ostrość. No zawsze przy pierwszych dwóch, trzech czuję ostrość. No potem to się przyzwyczajam.
Ale fajnie. O, tej pojechało po podniebieniu i to mocno.
Mm. No, no przy języku to.
Ale, ale jakie to jest dobre w tej zupie!
W języku. Mhm.
Powiem tak, czuję i równocześnie i rosół, i ten sos na równej mocy, pięćdziesiąt pięćdziesiąt jakby się podzielili i nawet jakby tak fajnie jakoś przez siebie tak przechodzili, takie wiesz.
Zgadza się. Zgadza się. Zgadza się. Mhm.
Taka fajna para dobrana taka, wiesz.
Tak.
Dobre to jest, podoba mi się.
Ostrość jest na dobrym, fajnym poziomie, takim średnim, przyzwoitym.
No, bo te mocne, te dosyć mocniejsze, jak pojawia się dosyć mocniejsza ostrość, to takie chwilowe uderzenie zaraz po wzięciu łyżeczki. No właśnie to czuję, że mi po podniebieniu przejeżdża mocno.
No. Nie, to u mnie już...
Dosyć.
No nie, nie, właśnie lekutko.
Ale już słabnie. Już słabnie. No i widzicie, że nie muszę żadnych helikopterków ani nic, czyli macie świadomość, że to nie jest chyba jakaś...
Jest przyzwoita, fajna ostrość.
Po, po, nie jest jakaś pokaźna moc. No, w zupie to to jest, kurczę, proszę Państwa, to, to jest wy, to jest wybitne.
Mm-mm. Majstersztyk. To jest majstersztyk.
W zupie to jest wybitne.
To jest majstersztyk.
Mm.
To jest ten poziom mocy, który lubię.
Mm. Dokładnie. Wręcz chyba idealny.
Mhm. Idealny. Ciekawe jak z końcówką, czy będzie jak zawsze?
Mhm.
Pewnie tak.
U, teraz jakby trochę mocniej pojechało. Wow, o rany.
Aha. Już bardziej, już bardziej szczypią usta już mnie.
Wow. No. Mm.
Skończyłem, a, ale jak zawsze im dalej w las, tym mocniej.
Mocne to jest. No, typowo. Jest moc.
Mo smarki już ciekną z nosa. Wywołało efekty przeczyszczenia nosa.
No, u mnie też.
To znaczy, że to już jest moc konkretna i jak już nie jem, to tym bardziej to się mega rozkręca. Cała jama ustna, wszystko yy, płonie.
Jedzone. Wow. Ale przeczyszcza ten nos, powiem wam. Rzeczywiście, jak Mike mówi.
No.
Chciałem coś powiedzieć, a tak się zawiesiłem właśnie, bo ty, nawet nie muszę nic mówić, to się rozkręca mi w ustach.
No.
I to tak...
No tak, zdecydowanie.
Wow! Ale to jest fajne! <laughs> Fajne i mocne. No ty no w zupy to to jest, proszę państwa, to jest, to jest dzieło sztuki.
Jest.
No tyle na razie mogę powiedzieć, bo nic konkretniejszego nie powiem, bo cały czas mnie wypala, więc nie mogę nic konkretniejszego powiedzieć. No i w tym zachwycie po prostu nic, nic więcej nie powiem. Nie, słuchajcie, no musimy tutaj ogarnąć się zdecydowanie, zdecydowanie musimy się ogarnąć, bo pali, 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 prawda, Majku?
Tak. Tak, no jasne, że pali.
Czujesz, że pali, prawda?
No oczywiście, no to mówię, cała jama ustna płonie, no tak, oczywiście, no tak.
No czujesz, że pali, ale pali. Okej. No, więc...
<laughs> Piec jest rozhajcowany mocno do czerwoności.
Tak, więc... No to jest super. Dobrze, słuchajcie. No to robimy przerwkę, nie wiem jak długą. No dla was krótką, jak zawsze, wiadomo. I za chwileczkę widzimy się na ostatecznym, decydującym, przepraszam, nie wyzwaniu, bo chciałem powiedzieć wyzwaniu, ale widzimy się w decydującej rundzie, czyli rundzie numer trzy. Będzie to łyżeczka, cała łyżeczka. Widzimy się za momencik. Okej, jak widzicie, jesteśmy tutaj. Gotowi już na wielki finał, czyli trzecią rundę, więc ja nie przedłużam. No, o, w końcu zaczyna coś tam latać w nim w środku.
No już zjedliśmy tyle, że chyba...
Bo już trochę zjedliśmy, że już wypadałoby, że coś zaczęło w nim latać, więc bardzo dobrze. Dla formalności wam pokażę tutaj do, do kamery, proszę bardzo. Proszę, ale proszę bardzo, nie do bocznej akurat, nie do bocznej, ale tutaj. Ale wam pokażę. O, proszę. Dobrze, no to więc mamy te łyżeczki, bierzemy się za to, jesteśmy gotowi. Ja myślę, że można życzyć smacznego, więc życzę smacznego.
Round three.
Mm, na początku lekki taki octowy posmak, kwaśny, bo to cytrusy są raczej chyba.
No, no właśnie, że... Mhm. Tak, ale...
Jakiś cytrus, taki klimat. Potem, potem ta ziołowość mocna.
Uuu. Mhm.
Yy, tak było czuć te zioła.
Nie pamiętam, kiedy to zioła, bo no.
Na począt- na początku tą octowość, potem było czuć te zioła. Smakowo tak bezpośrednio sam nie jest tak dobry. W daniu, to jest co ciekawe, w daniu jest lepszy.
Mhm. Potem lekka wchodzi minimalna goryczka papryk, ale to jest minimalna, taka leciuteńka.
To ja chyba tego nie wychwyciłem. U, teraz gardło uderza.
No ale głównie, ale głównie, ale w, no.
Znaczy język dostaje, jest ostrość na przepraszam. Na języku jest ostrość i na gardło teraz schodzi. Powiem wam, nie no, to jest moc.
No, znaczy spoko jest, nie, chodzi o moc, ale nie, nie, wszystko nie urywa, nie, nie mówmy tak, nie.
No.
Ale czuję tą ziołowość fajną, nie? Ja pamiętam, mhm. ja myślałem, że to są oregano czy coś takiego, ale, ale Beata z Będzie Piekło powiedziała, że to jest inne zioło, nie pamiętam, coś bardziej przy polskiego to było. Rozmaryn czy coś, no nie wiem, ja nie chcę mówić, bo nie pamiętam, co to jest, ale na pewno nie oregano, tyle wiem. Ale takie czuć typowy, ziołowy taki klimat, jak mówiliśmy na początku.
Ale dobre, wiesz? Okej.
No.
Myślę, jest stabilnie, więc robimy małą przerwkę.
No.
I podliczymy sobie oceny, omówimy, przygotujemy się merytorycznie, dobrze.
Mhm.
I zabieramy się za podsumowanie, więc za chwileczkę tutaj już widzimy się na podsumowaniu.
Mhm.
Okej, jesteśmy, tak jak widzicie, na podsumowaniu. Wszystko podsumowane, wycenione, wyliczone. Więc yy, wpierw zaprezentujemy Wam nasze oczywiście oceny, jakie oceny mu wydaliśmy, zanim zaczniemy tutaj się rozpływać nad nim, bo będzie się nad czym rozpływać w sumie. Więc zacznę oczywiście ja. Zapach cztery, smak cztery, ostrość trzy.
No, u mnie ceny są identyko do cen samego, no to powtórzymy. Zapach cztery, smak cztery, ostrość trzy.
Tak jest, więc w podsumowaniu moich ocen wychodzi mi średnia trzy przecinek siedem.
Po moich jest to też trzy przecinek siedem.
Największe zaskoczenie dzisiejszego <laughs> wieczoru, średnia ocena końcowa to trzy przecinek siedem.
trzy przecinek siedem.
Wow, tak jest, słuchajcie.
To jest bardzo dobra cena, zajebista.
To jest bardzo dobra ocena i tak rozkminialiśmy właśnie przed chwileczką, że, że poza kamerą, że to będzie najwyższy sos, najwyższej średniej w sosach ostrych.
Tak.
Teraz wam to mówimy dlatego, żeby nie przedłużać pojawiania się rankingu, który za chwileczkę się pojawi. No ale myślę, że już możemy w tym momencie do niego, prawda, Majku, od razu przejść, tak?
No. Tak, tak.
Więc jak widzicie, ranking się pojawia, leci, schodzi.
No, no to jak widzicie, sosy ekstremalne. Tam przewodzi Grim Reaper Affliction. Sosy bardzo ostre, tu jest Dave Ultimate. Sosy ostre, tu przewodzi Wanza i tutaj się zatrzymamy, bo tutaj jest nasz sos dzisiejszy.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. dwadzieścia trzy tysiące S H U. Zdradzamy, wyceniliśmy go na tyle. Wychodzi na to, że ma remis z całkiem niedawno testowanym podczas hotelowego live'a, że tak to określę, sosem od Jack Daniels Extra Hot Habanero Barbecue Sauce.
Też ma dwadzieścia trzy tysiące S H U, no ale został tutaj skopany doszczętnie, jeśli chodzi o średnią, no bo Jack Daniels ma dwa przecinek siedem, a nasz dzisiejszy bohater ma aż trzy przecinek siedem, no to jest deklasacja totalna. I jak widzicie, Rokita, nasz dzisiejszy bohater, że jak najbardziej to jest bohater, zajmuje pozycję numer pięćdziesiąt siedem.
Okej, to tak prezentowała się ta część rankingu. Lecimy dalej. Sosy pikantne. Tutaj zaskoczenie, bo teraz tu jest nowy lider. Tu przewodzi Tabasco sto pięćdziesiąt anniversary.
Tak jest.
No dalej nie będę już mówił nazwy <laughs> i mm, na samym koniec same sosy łagodne. Tam jest Dziki Bill Jalapeno.
Tak. Dokładnie tak. Okej. Dobrze. Tak jak widzicie, nasz obfity bardzo już ranking znika. I widzicie nas z powrotem. Uff.
No.
Dobrze. Znaczy, to miało być uf, a nie uf. Wyszło bardziej jak pies, ale to mniejsza z tym.
<laughs> Bark.
Bark. <laughs> Uff. To miało być coś takiego. Yy, dobrze. Yy, więc możemy się zabrać za opis, o powiedzenie o tym sosie co nieco bardziej. No cóż ja mogę powiedzieć. Ja jestem, powiem tak, zachwycony po prostu. No ja już chyba w trakcie recenzji za bardzo dużo już powiedziałem, więc po prostu powiem taką puentę zupełną teraz.
Tak.
Słuchajcie, w zapachu bardzo ładnie ziołowo, w smaku też bardzo fajnie, no oczywiście ten miks ziół też ziołowo.
I też ziołowo, tak, tak, tak.
Bardzo fajnie się skomponował w zupie. W zupie wręcz powiem tak, epicko ponad skalę się skomponował, bo w spaghetti był to bardzo dobrze skomponowany i też trzeba go polecić ze spaghetti, ale co zrobił w zupie, to po prostu wow.
Majstersztyk.
Ale jestem przekonany, że będzie bardzo dobrze smakował z każdym jakimkolwiek daniem, bo to jest niemożliwe, żeby on się spierdzielił z czymś, że tak powiem, nie zagrał z czymś.
Zgadzam się, zgadzam się.
No chyba, że jakieś totalne, jakieś kulinarne eksperymenty zrobimy, ale to tam zupełnie inny temat.
To jest bardzo dobrze wykonany sos. No.
Tak, to jest bardzo dobrze wykonane.
Rzemieślniczy majstersztyk.
Tak jest, tak jest. I naprawdę musimy polecić. Tak się spodziewałem, że tak może być, jak go degustowaliśmy już na zlocie.
Tak, to przy takiej średniej to nasze ma pełne polecenie tutaj i znaczek wleci.
Pełne polecenie, tak. A, musi gdzieś tu znaczek się pojawi, nie wiem gdzie, ale gdzieś tu znaczek się pojawi.
No.
Rzeczywiście, że rekomendacja. Dobrze, yy, Majku, losowanie nośników nie ma, bo jest to sos yy, yy, poza losowaniem nośników, jest to sos polski.
Nie.
No to pozostało mi tylko mm, powiedzieć, tak, yy, jak zawsze zresztą. Jeśli wam się podobał ten film, to zostawcie yy, lajka, łapkę w górę. Jeśli wam się jeszcze bardziej podobał, to zasubskrybujcie i zaznaczcie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia. A jeśli wam się jeszcze bardziej podobał, to udostępnijcie film dalej.
No i zostawcie po sobie miły ślad w komentarzach.
Tak jest, dobrze, więc już lecimy konkretnie do końca, ku końcowi się zbliżamy i oto on właśnie teraz nastąpił. Ja jestem Sunny Pete.
Ja jestem Mike Van T.
To była recenzja sosu, sosu od Będzie Piekło, Rokita, bardzo ostry sos, jak jest napisane, ale przede wszystkim też bardzo smaczny, jak się okazuje.
Smacznie.
I więc do zobaczenia na kolejnych naszych live'ach, recenzjach i innych naszych wesołych projektach. See ya!
No, trzymajcie się. Nie ma już takiej...
I rozchodzi się po gardle, ale mocno nawet dosyć. Po gardle się rozchodzi.
No. Powoli się rozkręca. Ja czuję tak bardzo wolno.
Łofo. Ty, to będzie boleć, jak po papryce. To będzie boleć!
Jest bełt. Strasznie nieprzyjemny, ale ostry jakiś. Że ostrzejszy niż chyba tabasco habanero nawet.